Dobry, moi kochani, zapraszam Was bardzo serdecznie na czytanie, co on, ona do Ciebie czuje. Moi kochani, to czytanie będzie dokładnie na tą chwilę, na ten moment, czyli sprawdzimy, co osoba, o której myślicie, ma w sercu, co czuje do Was na tu i na teraz, co o Was myśli i jakie ma względem Was zamiary, ale dosłownie na tu i na ten moment, na tą chwilę obecną. Jedynie przyszłość damy sobie na najbliższe 3-4 tygodnie, sprawdzimy, na najbliższy okres w każdym bądź razie. Całe czytanie będzie na tu i na teraz, moi kochani. Macie do wyboru dwie grupy wyboru, dwa kamienie do wyboru. Moi drodzy, pierwszym jest kwarc różowy, fantastyczny kamień, który wzmacnia miłość, empatię do samego siebie, do ludzi, do świata. Pomaga w uzdrowieniu relacji miłosnych, romantycznych, generalnie międzyludzkich. Drugim, moi drodzy, kamieniem jest agat muszlowy, który przyciąga sukces zawodowy i finansowy, uziemia, wzmacnia kreatywność i pewność siebie. Moi drodzy, daję Wam chwilę do wyboru, chwilę do namysłu. Pierwsze 3 sekundy i macie to. I moi kochani, przechodzimy do grupy pierwszej, która wybrała kwarc różowy. Zostawimy go na razie. Moi drodzy, zapraszam grupę pierwszą, która wybrała kwarc różowy. Robię to czytanie z intencją największego dobra osób, które wybrały kwarc różowy. Proszę Was, moi kochani duchowi przewodnicy, o przekaz, co on, ona czuje do moich widzów na tu i na teraz. Proszę Was, moi kochani przewodnicy duchowi, co on, ona czuje do moich widzów, do widzów, którzy wybrali kwarc różowy na tu i na teraz. Co czuje osoba, o którą myślą moi widzowie na tu i na teraz. Moi drodzy, w teraźniejszości Wy realizujecie swoje cele, swoje plany, swoje zamierzenia. Działacie bardzo pewnie, jesteście bardzo przedsiębiorczy, działacie z wielką determinacją i odwagą. Dążycie do osiągnięcia swoich właśnie celów, do osiągnięcia sukcesu. I moi drodzy, co ta osoba, co on, ona myśli o Was na tu i na teraz? O moi kochani, ta osoba, on, ona jest pod niezwykłym wręcz waszym urokiem.
Po prostu niesamowicie na nią działacie i to nie tyle tylko i wyłącznie jeśli chodzi o sprawy fizyczne, tylko ogólnie jest po prostu pod waszym niezwykłym wrażeniem. Jednym słowem, robicie piorunujące wrażenie na tej osobie. Tak, i teraz zobaczmy, co ta osoba do was czuje, co ona do ciebie czuje. Na tu i na teraz. To sobie zaraz dołożymy i jakie ma zamiary w stosunku do was. Dobrze. I teraz, moi kochani, podokładamy tylko co nieco. Przede wszystkim, co ta osoba do was czuje. Ta osoba czuje, że chciałaby zakończyć coś, co między wami nie funkcjonowało do tej pory. Chciałaby przeprowadzić jakąś rozmowę szczerą z wami i ta osoba czuje, że właśnie chciałaby zakończyć coś niesprzyjającego pomiędzy wami i otworzyć się z wami na nowy początek, czyli chciałaby z wami jakiegoś nowego początku. Ta osoba również w zamiarach pokazuje, że chciałaby zwycięstwa z wami, czyli chciałaby, aby między wami zapanowała równowaga, harmonia i generalnie chciałaby spełnienia z wami. Teraz sobie co nieco tutaj podokładamy tego magika najpierw. Co ta osoba... Moi drodzy, ta osoba jest pod niezwykłym waszym wrażeniem, pod niezwykłym waszym urokiem. Robicie na tej osobie niezwykłe wrażenie. Dlaczego? Dlatego, że tutaj są, moi drodzy, u tej osoby uczucia do was. Ta osoba chciałaby z wami komunikacji, jest w was szczerze zakochana, chciałaby jakichś dobrych zmian, jakichś dobrych wiadomości od was. Generalnie chciałaby spotkania, komunikacji z wami. Co o was sądzi? Sądzi, że jesteście po prostu kimś niezwykłym dla niej. I ona zdaje sobie sprawę, że jest pod waszym urokiem, że wy jesteście kimś fantastycznym. Zobaczmy, dlaczego ten as mieczy, moi drodzy. W zasadzie bardzo podobna energia. Ta osoba czuje, że chciałaby jakiejś szczerej komunikacji z wami, szczerej rozmowy. Co ponad to?
No widzicie, ta osoba czuje, że chciałaby z wami nowego początku. Drugi as nam się, słuchajcie, pokazał i to taki bardzo konkretny as, czyli ta osoba czuje, że oprócz tej szczerej rozmowy, oprócz tego, że chciałaby zakończyć coś, co wam nie sprzyjało i otworzyć się i wejść z wami w coś nowego, pozostawiając oczywiście za wami coś, co wam nie sprzyjało, to ta osoba czuje, że chciałaby z wami nowego początku, nowych potencjałów, możliwości. Generalnie ta osoba czuje, że chciałaby rozwoju pomiędzy wami. No proszę bardzo. Ta osoba czuje, że wy jesteście całym ich takim szczęściem. Słońce to szczęście, to miłość, to rozwój. Czyli generalnie co ta osoba do was czuje? Czuje pełnię miłości do was. Wy sprawiacie, ta osoba czuje, że wy sprawiacie, że czuje się szczęśliwa. Zobaczmy jeszcze tą szóstkę buław. <clears throat> Ta osoba w zamiarach ma zamiar pozostawić jakąś bardzo niesprzyjającą sytuację pomiędzy wami, wyjść z jakiegoś cierpienia, jakiegoś rozczarowania. Dlaczego? Ponieważ jest bardzo obciążona jakąś sytuacją dotychczasową pomiędzy wami. No fantastycznie. Ta osoba faktycznie, że chciałaby z tego zwycięstwa z wami, to oczywiście już o tym wspomniałam, jakkolwiek zwycięstwo bardzo fajne i konkretne, znaczy chciałaby zwycięstwa w bardzo dobrym znaczeniu tego słowa, czyli nie jakiś romans, jakiś flirt i do tego chciałaby dążyć, nie. Tutaj ta osoba, ona chciałaby stabilizacji z wami, on chciałby stabilizacji z wami, czyli generalnie szczęścia, spełnienia, stabilizacji. To są bardzo dobre energie. Super. I zobaczmy teraz, co nam się pokaże w przyszłości, jeśli chodzi o tą sytuację. Okej. Oh my goodness, ależ działacie na tą osobę. No ale fantastycznie, fantastycznie. Moi kochani, ta osoba To znaczy, pardon, w przyszłości pokazuje mi się energia bardzo dużej stabilizacji, czyli na najbliższe 3-4 tygodnie. Słuchajcie, energia bardzo dużej stabilizacji, odpowiedzialności, zaangażowania, ale też niezwykłej żądzy wręcz. No po prostu chemia taka, że po prostu kosmos. I mało tego, tu będzie bardzo znowuż gorąca energia, bardzo dużo pasji, namiętności, bardzo dużo działania z odwagą, z determinacją. Czyli moi drodzy, będzie się działo i to naprawdę będzie bardzo gorąco. Jakkolwiek przy całym tym ogniu, przy całej tej żądzy, pasji i namiętności, nie zapominajmy o tym, że są tutaj też uczucia, jest tu miłość, jest tu stabilizacja, chęć stabilizacji, zaangażowania, wejścia w stałą relację, wejścia na kolejny etap waszej relacji. Moi drodzy, fantastycznie to wygląda. Problem sytuacji na tu i na teraz, czyli był problem i nie ma problemu. Wyjście z jakiejś, moi drodzy, wyjście z jakiejś energii czarnowictwa, wyjście z takiej energii, kiedy nie widzimy jakiegoś rozwiązania, wyjście z energii stresu, nieprzespanych nocy. Świetnie i rada na tą sytuację dla Was, moi drodzy. Radą jest, abyście zakończyli coś, co nie miało racji bytu. Ponieważ rozkład jest więcej niż sprzyjający, po prostu zakończcie jakąś sytuację, która doprowadziła do ewentualnej niezgody pomiędzy wami. I tyle, moi kochani. Zobaczmy jeszcze, moi drodzy, kluczyk anielski, podpowiedź od aniołków na tą sytuację. Dziel się swoją radością. Moi kochani, ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za uwagę. Bardzo Was proszę o lajki, komentarze, przede wszystkim subskrypcje, gdyż bez tego nie da się rozwijać kanału. Przy czym mega Wam dziękuję za całe dotychczasowe Wasze wsparcie. Moi kochani, żegnam Was, życzę wszystkiego, co tylko najlepsze i przechodzimy do grupy drugiej. Do grupy, która wybrała agat muszlowy.
Muszę Wam powiedzieć przy okazji, że te karty, pomimo że takie bardziej czarno-białe, są bardzo piękne. Mam nadzieję, że również Wam się podobają. Zapraszam grupę, która wybrała agat muszlowy. Moi kochani, robię to czytanie z intencją największego dobra, która wybrała agat muszlowy. Proszę Was, moi kochani, duchowi przewodnicy, o przekaz, co on, ona czuje do moich widzów, do widzów, którzy wybrali agat muszlowy. Co on, ona czuje na tu i na teraz, w tym momencie, do moich wspaniałych widzów, którzy wybrali agat muszlowy. Co on, ona czuje na tu i na teraz do moich widzów, którzy wybrali agat muszlowy. Z przełożenia. Co my tu też mamy, moi drodzy? Fantastycznie. Wy, moi kochani, pokazujecie mi się w energii, kiedy realizujecie swoje cele, swoje pasje, swoje zamierzenia. Robicie to bardzo dobrze. Robicie to w sposób bardzo pewny siebie. Dążycie do osiągnięcia sukcesu. Bardzo dużo w Was determinacji. I teraz zobaczmy, co osoba, o której myślicie, co on, ona o Was myśli. Ta osoba myśli, że chciałybyście komunikacji z tą osobą. Ona również sama by chciała tej komunikacji z Wami. Ponadto, co ta osoba do Was czuje? Moi kochani, to sobie zaraz dołożymy, jakie ta osoba ma do Was zamiary. No fantastycznie, moi kochani. W zasadzie to ten diabeł już nie jest taki straszny, jak go malują, aczkolwiek i tak go sobie sprawdzimy. Moi drodzy, co ta osoba do Was czuje? No Wy po prostu w pierwszej grupie ten diabełek też się pokazał. Ta osoba czuje, że Wy na nią niezwykle silnie działacie pod względem fizycznym. Po prostu to już nie jest nawet pożądanie, pasja i tak namiętność i tak dalej. Tu jest prawdziwa żądza. Wy na tą osobę niezwykle działacie, czyli ta osoba czuje, że Wy niesamowicie silnie fizycznie na nią działacie. Nie, w zasadzie to nie musi być tylko fizycznie. Po prostu ta osoba może mieć wręcz obsesję generalnie na waszym punkcie. Ale teraz tak, sprawdźmy sobie tego diabełka.
Okej. Moi kochani, ta osoba czuje, że chciałaby przeprowadzić z wami jakąś poważną, szczerą rozmowę. Co ciekawe, w pierwszej grupie, słuchajcie, też to wyszło. Tutaj ta osoba czuje, że chciałaby zakończenia czegoś, co wam nie służyło i wejścia po prostu na kolejny etap z wami. Po prostu chciałaby pozostawić jakąś sytuację, która wam nie służyła i rozpocząć coś nowego pomiędzy wami. Ponadto, moi drodzy, ta osoba czuje, że wy jesteście jej absolutnie stuprocentową bratnią duszą. To może być osoba z przyszłości, ale nie musi. Generalnie ta osoba czuje, że wy jesteście jej, ja to nazywam drugą całością. No ale jeśli chcecie, to może być drugą połową. Mamy tu na pewno jakieś powiązania karmiczne. I ta osoba czuje, że wy jesteście jemu przeznaczoną osobą. Okej, to już patrzcie, powieliła nam się dokładnie, dokładnie ta sama energia. I co ta osoba czuje, co do was czuje? Ona czuje, że chciałaby, bardzo, bardzo, bardzo by chciała komunikacji z wami. Być może akurat ostatnio pomiędzy wami mogły mieć miejsce jakieś problemy z komunikacją pomiędzy wami. Ta osoba chciałaby spotkania z wami, komunikacji z wami, rozwoju z wami. Ta osoba generalnie może być z zagranicy lub z oddalenia od waszego miejsca zamieszkania. I teraz słuchajcie, przepiękna energia. Co ta osoba ma w zamiarach? Co on, ona zamierza w stosunku do was? Moi kochani, dalej szczerze was kochać. I w zasadzie to na tyle, ale ja to i tak jeszcze sobie dołożę, że dla pełniejszego obrazu sytuacji ta osoba jest osobą bardzo czułą, wrażliwą, kochającą. Ta osoba chciałaby działać bardzo uczciwie z wami, odpowiedzialnie i w zamiarach dalej ma po prostu szczerze was kochać zamiar. Jakkolwiek, voilà, zaraz sobie to obejrzymy. Ta osoba chciałaby pozostawienia jakiejś sytuacji, która wam nie służyła pomiędzy wami, czyli musiał być pomiędzy wami jakiś mały problem ostatnimi czasy i ta osoba chciałaby pozostawić go za sobą. Znowuż pokazuje mi się tu energia, kiedy ta osoba, on, ona może mieszkać za granicą lub z oddalenia od waszego miejsca zamieszkania lub być z dala od waszego miejsca zamieszkania. Co dalej?
No proszę. Ta osoba póki co martwi się czymś, nie widzi jakiegoś rozwiązania, jest w takiej energii rozpaczy. Wydaje mi się, moi kochani, <laughs> że to trzeba by było coś zadziałać, żeby tą sytuację zmienić, bo sam rozkład w sobie jest więcej niż dobry. I moi kochani, no proszę bardzo, co ta osoba ma w zamiarach? <laughs> To już mi się pokazała energia bratnich duszy, voila, mamy dokładnie tą samą energię. Ta osoba w zamiarach pokazuje, czyli on, ona chciałaby, abyście byli jego bratnią duszą, ponieważ to energia, kiedy mamy z kimś niezwykle silne połączenie emocjonalne i fizyczne w jednym, czyli jest chemia, jest miłość, jest pasja, jest wszystko. No po prostu fenomenalna energia. Czyli ta osoba w zamiarach właśnie tego by chciała, abyście powrócili do tej energii. Do tej energii spełnienia jedności pomiędzy wami. No po prostu rewelacja. I teraz, moi kochani, zobaczmy problem sytuacji na tu i na teraz pomiędzy wami. Czyli był problem i nie ma problemu <laughs> po problemie. Tutaj ktoś podejmie wreszcie jakąś decyzję, dokona jakiegoś wyboru i wreszcie będzie wiedział, co dalej robić. W tej sytuacji, o której tutaj mowa. I zobaczmy radę dla Was na tą sytuację. Moi kochani, jako rada, działajcie sprytnie, ze sprytem. Zdobywajcie jakieś informacje na temat tej osoby i generalnie zadziałajcie inaczej niż dotychczas. Jeśli był pomiędzy wami jakiś mały konflikt, jakiś problem, no to najwyższa pora zadziałać zupełnie inaczej, tak aby wyjść faktycznie z tych niesprzyjających dla was energii. I teraz, moi kochani, zobaczmy jeszcze, co aniołkowie mają do powiedzenia. Poproszę o kluczyk anielski dla grupy, która wybrała agat muszlowy. Dokonaj dzisiaj wyboru. <laughs> Voila! No dokładnie ta energia. Ja tu widzę, że wyboru dokonacie. Bynajmniej ktoś z Was, bo tutaj mamy problem na osobę, o której myślicie i na Was. W każdym bądź razie, jako rada od aniołków, dokonaj dzisiaj wyboru, moi drodzy. Dziękuję Wam z serducha za Waszą uwagę. Bardzo, bardzo mocno Was proszę o subskrypcję, lajki i komentarze, o udostępnienia. Bardzo Was proszę o te subskrypcje, bo bez tego jest po prostu bardzo ciężko rozwijać kanał. Także naprawdę bardzo Was o to proszę i z góry Wam serdecznie z serducha za to dziękuję. I oczywiście dziękuję Wam za całe Wasze fenomenalne dotychczasowe wsparcie. Ściskam Was, życzę Wam wszystkiego, co tylko najlepsze. Do usłyszenia. Cudownego wieczoru.